Choć to szaleństwo, to jest w nim metoda. O czym mówię? Oczywiście o kupnie nowego P C w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Bo czy jesteśmy w stanie obecnie kupić fajnego peceta za dwa tysiące złotych, czy bez pięciu, dziesięciu koła nie mamy co szukać solidnego sprzętu? No i na te pytanie postaram się Wam dzisiaj odpowiedzieć z pomocą Dominika i przygotowałem dla Was kilka zestawów w pięciu progach cenowych. Ceny bazują na tych z najpopularniejszych sklepów, ale nie uwzględniają kosztu zakupu systemu operacyjnego, montażu czy dostawy. No i pamiętajcie, że linki zaktualizowane zawsze znajdziecie w opisie. Standardowo zaczynamy od najtańszego zestawu do dwóch tysięcy złotych, no i w tej cenie ciężko poszaleć. Więc zaczynamy od sześciordzeniowego procesora A M D Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset G, który posiada zintegrowany układ graficzny Vega, co oznacza, że nie musimy kupować dedykowanego G P U. Ten P C jednak raczej nie pozwoli Wam ogrywać najnowszych gier, jak chociażby Kingdom Come Deliverance dwa, ale za to nada bardziej się do prostszych, czy powiedzmy mniej wymagających tytułów e-sportowych, jak Fortnite, Counter-Strike dwa czy Valorant, bądź do ogrywania starszych gier. A jak szukacie jakichś ciekawych propozycji, to koniecznie obejrzyjcie materiał Damiana. A co z alternatywą dla tego zestawu? Chcąc pozostać w budżecie, stawiamy na procesor Intel Core i trzy dwanaście tysięcy sto F, który musimy połączyć poniekąd ze starym już wysłużonym układem GeForce G T dziesięć trzydzieści. No ale tutaj pamiętajcie, że w przedziale cenowym do trzystu pięćdziesięciu złotych na rynku wtórnym możemy znaleźć przynajmniej kilka bardziej wydajnych modeli. Całość, obydwa zestawy uzupełniamy o szesnaście gigabajtów pamięci RAM, pięćsetwatowy zasilacz i jednoterabajtowy dysk N V M E. No i tak, dajcie znać, czy chcielibyście, abyśmy przygotowali dla Was takie zestawy z rynku wtórnego. Pora przejść do kolejnych zestawów, tym razem w budżecie mamy trzy tysiące złotych. Ta kwota wciąż nie pozwoli nam zbytnio poszaleć, a dodatkowo jeśli oglądaliście nasz lutowy materiał, to pewnie zauważyliście, że część specyfikacji jest podobna. No i tak, pierwszy zestaw zaczynamy od procesora Intel Core i pięć dwanaście tysięcy czterysta F, który wzbogacamy o kartę graficzną Radeon R X siedem tysięcy sześćset. No i taki duecik pozwoli nam odpalić już nowsze tytuły, jak chociażby wspomniany Kingdom Come Deliverance dwa, ale nie na najwyższych ustawieniach, nie z włączonym ray tracingiem i maksymalnie w Full H D. Alternatywą do zestawu na Intelu jest zestaw wyposażony w procesor A M D Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset i podobnie jak konstrukcja Intela jest to sześciordzeniowa jednostka. Oznacza to tym samym, że możemy ją wykorzystać oczywiście nie tylko do gier, ale również do jakiejś tam prostej pracy czy do codziennej aktywności. No, w tym budżecie niestety nie możemy oczekiwać nic więcej. Następna propozycja to zestawy do czterech tysięcy złotych. No i tutaj zaczynam już czuć problemy z dostępnością kart wywołanych premierą R T X-ów pięć tysięcy. Dlaczego? Otóż Nvidia wykorzystuje ten sam proces litograficzny do produkcji najnowszych R T X-ów, jak i tych starszych. Co to oznacza? W dużym uproszczeniu Nvidia nie wyrabia się z produkcją najnowszych kart i wrzucaniu ich na rynek, a tym samym prawdopodobnie już od kilku miesięcy nie produkuje R T X-ów cztery tysiące.
Czy to po to, żebyśmy przymknęli oko na taką, powiedzmy, przeciętną wydajność nowych Blackwellów? Nie wiem, nie wnikam, nic nie sugeruję, sami ocencie. Wracając do tematu. Obecnie nie mamy co liczyć na obniżki cen R T X czterdzieści sześćdziesiąt, a co więcej, karta jest coraz trudniej dostępna w polskich sklepach. Tym samym zbudowanie takiego zestawu za cztery tysiące staje się coraz trudniejsze. Niemniej w naszym zestawie oprócz R T X czterdzieści sześćdziesiąt mm, zmieścimy jeszcze procesor dziesięciordzeniowy od Intela, a konkretnie Intel Core i pięć czternaście tysięcy czterysta F. To połączymy sobie z trzydziestoma dwoma gigabajtami pamięci RAM i taki duecik przyda nam się już nie tylko do grywania najnowszych tytułów i to nawet z włączonym ray tracingiem, chociaż bez D L S S-a się nie obejdzie, ale też do pracy, na przykład do montażu czy streamowania na Twitchu. W przypadku alternatywy bazującej na procesorze A M D stawiamy na ośmiordzeniowy A M D Ryzen pięć tysięcy osiemset X, który instalujemy na płycie głównej Gigabyte B pięćset pięćdziesiąt A Aorus Elite. Całość wieńczymy zasilaczem od Endorfy Vero L pięć o mocy sześćset watów, co w przyszłości pozwoli nam ten zestaw rozbudować. Czytamy Wasze komentarze, zwracamy na nie uwagę i wiemy, że właśnie w tym przedziale cenowym często zwracacie nam uwagę na to, żebyśmy przygotowali dla Was zestaw zbudowany na najnowszej platformie A M D. No i chcecie, to macie. Tylko ze względu na ograniczenia budżetu dużego wyboru nie mamy i tak naprawdę możemy tu dorzucić tylko sześciordzeniowy procesor A M D Ryzen siedem tysięcy pięćset F. No ale w przyszłości nic nie stoi na przeszkodzie, aby wyposażyć się w procesor z większą ilością pamięci cache. A teraz, drogi widzu, mam dla Ciebie wyzwanie. Jeśli jeszcze nie znalazłeś zestawu dla siebie albo uważasz, że nie ma tu dobrej propozycji, to powiedz, czego oczekujesz, a my w przyszłym miesiącu wrócimy i postaramy się przygotować zestaw wybrany z komentarzy. A jeśli będzie ich dużo, to przygotujemy ich dużo, tylko pamiętajcie też subskrybować, żeby nic nie przegapić. W marcu musieliśmy zwiększyć budżet kolejnej propozycji, no bo początkowo planowałem zmieścić się w granicach do sześciu i pół tysiąca złotych, jednak okazało się to niemożliwe. Powód, nie będzie to dla Was dużym zaskoczeniem, problem z dostępnością kart. No i tutaj proponowany przeze mnie GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super znalazłem obecnie tylko w jednym sklepie, a co gorsza był o trzysta złotych droższy niż jeszcze kilka miesięcy temu, gdy ja sam go kupowałem. Niemniej polecane przez nas zestawy, przeze mnie i Dominika, y, zapewnią Wam komfortową rozgrywkę w tysiąc czterysta czterdzieści p i to z włączonymi wszystkimi upiększaczami, w tym z ray tracingiem. Biorąc pod uwagę jednak na rosnące ceny tych GeForce'ów i problemy z ich dostępnością, to jako alternatywę dla R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super mógłbym Wam zaproponować Radeona R X siedem tysięcy dziewięćset G R E. Choć w naszych porównaniach wypada on gorzej, to jednak biorąc pod uwagę te dysproporcje cenowe, które raczej będą rosły, to śmiało mogę założyć, że to właśnie karta graficzna od A M D będzie zyskiwać na popularności. Co do samych zestawów, to jeśli chodzi o propozycję Intela, stawiamy tu na czternastordzeniowy procesor Intel Core i pięć czternaście tysięcy sześćset K F.
z trzydziestoma dwoma gigabajtami pamięci RAM, a po drugiej stronie będzie A M D Ryzen siedem pięć tysięcy siedemset X trzy D, czyli tak naprawdę najszybszy procesor do gier na A M cztery. Jeśli jednak nie chcecie inwestować w tą bądź co bądź leciwą już platformę i chcecie przesiąść się na A M pięć, to nic nie stoi na przeszkodzie, tylko pamiętajcie, że w grach nie zawsze okaże się to dla Was pozytywne, bo póki co te A M pięć są wolniejsze. Z Dominikiem trochę głowiliśmy się, czy nie usunąć najdroższych zestawów w tym miesiącu. Znaczy, głowił się bardziej Dominik, bo ja tak naprawdę zawsze chcę na bogato i koniec. No i problem pojawia się tu, gdzie pewnie się domyślacie, czyli w dostępnościach kart graficznych, bo R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti Super, który normalnie byśmy Wam polecili, praktycznie zniknął ze sklepów, a jego następca, czyli R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, no, jest wyceniany drożej niż być powinien. No i ostatecznie skończyło się na tym, że nasz zestaw jest tysiąc złotych droższy niż w ubiegłym miesiącu. Największą zmianą, jeśli chodzi o platformę A M D, jest procesor. Wreszcie po czterech miesiącach od premiery jest ogólnodostępny i to jeszcze w sugerowanej cenie procesor A M D Ryzen dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, czyli według teoretycznych i praktycznych testów najszybszy procesor do gier na rynku. Alternatywa na Intelu bazować będzie na dwudziestordzeniowym procesorze Intel Core i siedem czternaście tysięcy siedemset K F, czyli jak to mówi Dominik, bardzo niedoceniana jednostka. No ale nie oszukujmy się, Intel troszkę zapracował sobie na ten zły P R w ostatnich miesiącach. Niemniej jest to procesor, który nada się świetnie do gier, ale też jako baza do stacji roboczej, więc jeśli nie tylko grasz, ale też czasem pracujesz, to warto zastanowić się nad tym procesorem. Dotarliśmy do końca. Dajcie znać, czy podobał Wam się materiał, czy potrzebowalibyście jeszcze jakiegoś zestawu. No i jak sądzicie, czy premiery R T X-ów pięćdziesiąt siedemdziesiąt i Radeonów R X dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt coś zmienią, czy czekają nas trudne miesiące? Oby nie. Zostawcie suba, lajka, komentarz, no i obserwuj po więcej.